Jesteśmy w Pionkach po ceremonii losowania przed galą Gromda 22 uliczne igrzyska. Z nami jeden z bohaterów walki. No jest w sumie kilka walk wieczoru, ale starcie Polska Siła kontra Black Power. Denis Romuś Romuś, witam cię serdecznie.
Witam, dzień dobry, witam wszystkich.
Trafiłeś na rywala, który po raz trzeci pojawia się na Gromdzie, po raz trzeci bardzo głośno krzyczy i różne cuda robi na ważeniu, znaczy na losowaniu. Jak to odebrałeś? W sumie można już było się do tego przyzwyczaić, ale zdenerwowało cię to troszeczkę, czy nie?
Kurczę, wiesz co, spodziewałem się, że będzie coś tam fisiował, ale o dziwo nie krzyczał tego to co zawsze, bo on zawsze tam come on baby czy coś tam. Dzisiaj było coś innego, próbował, nie wiem, mnie obalić. Zapytał się mnie, czy chce się zmierzyć z czarną siłą, powiedziałem, że z wielką przyjemnością i on mi próbował wejść w nogi. No bardzo fajny rywal dla mnie, bardzo się cieszę, że go trafiłem. Ze względu na to, że krzyczy, po prostu chciałbym troszeczkę go utemperować, jeżeli to tak można nazwać oczywiście.
Zanim pojawiliście się na scenie sami, to wcześniej było to powiedzmy grupowe ze Słomką i Coffee Kingiem. Tam widziałem, że jakieś zdania wymienialiście, tam było jakby fizycznie spoko, ale coś do ciebie mówił. To właśnie te słowa wtedy padły?
Nie, wtedy mówił do mnie, czy to jest prawda, że ja nienawidzę czarnych? Ja powiedziałem, żeby mówił do mnie po polsku po prostu, bo po angielsku nie porozmawiamy, także na ten temat się rozmów. Jak będzie chciał ze mną porozmawiać, możemy porozmawiać po polsku, po prostu.
Dokładnie tak, lubi robić chłopak show, ale potem no, efektownie pada, prawda? Jedną walkę z Lutą przegrał, no chyba błyskawicznie, tam było niecałe 90 sekund. Na ostatniej gali z kolei spore kontrowersje, bo sędzia powiedział stop, uderzył po komendzie stop, został zdyskwalifikowany, nie godził się z tym, więc no, w każdej jego walce coś się dzieje. Teraz też pewnie ma coś, jakieś pewnie różne gadżety, że tak powiem, sportowe przygotowane. Jesteś gotowy właśnie na takie coś niekonwencjonalnego, coś, że będzie próbował właśnie jakichś takich brudnych sztuczek?
Ja uważam, że on nie jest gotowy na to, co ja mam dla niego przygotowane po prostu. Jestem od niego i fizycznie może nie większy, nie cięższy, ale na pewno jestem silniejszy, na pewno jestem szybszy, na pewno jestem bardziej wydolny, na pewno trenowałem ciężej niż on. Jakby nie lekceważę go. Na pewno wyjdę od początku elektryczny, bardzo czujny, ale też nie ma co go jakby dyskwalifikować, bo ma chłopak charakter. Na pierwszą Gromdę chyba, jak dobrze pamiętam, to przyjechał sam z walizką, nie wiem, z Niemiec albo z Holandii, pociągiem, bez trenera. Więc to jest chłopak, który po prostu na pewno chce się bić i będzie się bił, więc tego nie można mu odmówić.
Nie mogę cię nie zapytać o dwa inne pojedynki bardzo ciekawe na tej gali. Zacznijmy od Słomki z Coffee Kingiem, bo to, że tak powiem, twój dwumecz.
No, moim zdaniem zdecydowanym faworytem Słomka. Coffee King co prawda na ostatniej gali wygrał z Wasylem efektownie, ale wiemy, że Wasyl po tym wypadku to już nie jest ten sam Wasyl co wcześniej.
Znaczy Coffee King uważam, może zacznę od tego, że uważam, że no bezsprzecznie wygra Słomka. Jest zdecydowanie lepszym zawodnikiem pod każdym względem. Uważam, że nawet fizycznością i siłą ciosu go przeważa, chociaż Coffee naprawdę dobrze się pokazał na ostatniej gali. Nie wiem, czy pamiętasz, jak on się bił z Reksiem. To było jakieś ze 2 lata temu, to była zupełnie inna walka. Tutaj fizycznie lepiej wyglądał, był szybki, dynamiczny, rzucał te weselniaki. To trzeba powiedzieć, ale to były takie przemyślane weselniaki, jeżeli to można powiedzieć. Wchodził nogami, nie zostawiał nóg z tyłu. Także naprawdę bardzo dobrze się pokazał. Ja uważam, że szkoda mi trochę Wasyla, bo uważam, że na pewno jest zdecydowanie lepszym zawodnikiem po tym wypadku. Być może gdzieś ta głowa może trochę nie gra, na pewno zdrowie i fizyka, że tak powiem, nie jest taka jak wcześniej, bo jednak miał bardzo ciężki wypadek samochodowy, po którym długo wracał do siebie. No i tyle. Kibicuję Wasylowi, żeby jak najszybciej wracał do nas, bo jest naprawdę wybitnym zawodnikiem jak dla mnie.
Walka wieczoru, Hacia Scarface. Podobno dla Scarface'a walka eliminacyjna. Hacia jeszcze musi trochę pokazać, ale walczył na Gromdzie chyba 6. Potem nie było go 3 lata, wrócił, wszyscy pamiętamy, efektowna wygrana w turnieju, potem wygrana też z Liskiem. No ma ten chłopak papiery na pewno. No pytanie tylko właśnie, czy jak go Scarface zabierze na głębokie wody, czy nadal będzie tak mocny.
Hacia nie bił się z Liskiem. Z Liskiem bił się Piasek.
A okej, dobra.
Ale mniejsza. Miał trudny turniej Hacia to na pewno, wymagających przeciwników, bo walczył z Łapą, z Wikingiem, który chyba będzie stał w narożniku Rambo i z Maniem.
No i pozamiatał ten turniej, trzeba powiedzieć.
Z takim... Pozamiatał. Bardzo dobrze się pokazał, był przygotowany. Uważam, że jeszcze nie walczył z takim zawodnikiem jak Scarface. Nie, no bliższy mojemu sercu jest Scarface, mimo wszystko. Znamy się dłużej. No jest w moim serduszku gdzieś tam ten Scarface'ik, uwielbiam tego chłopaka, mamy dobry kontakt. Oczywiście z Hacią też jak najbardziej mamy fantastyczny kontakt, ale jak miałbym tak szczerze przechylić szale, to kierowałbym się emocjami i po prostu byłby to Scarface.
Kręci się tutaj mistrz, niepokonany ciągle, Mateusz Don Diego Kubiszyn. Tak już odchodząc od tego, na co Mariusz Grabowski się zdecyduje, w sensie jaką stawkę tak naprawdę będą miały te jutrzejsze pojedynki, bo to też wiemy, że w Gromdzie różnie bywa, Mariusz może sobie w dniu gali wymyśleć, że tu będzie eliminator albo tu nie będzie eliminatora, ale jakbyś miał wskazać zawodnika, który realnie mógłby powiedzmy w tej grudniowej, jeżeli Don Diego będzie bronił pasa w grudniu, albo nawet w marcu, ale na któryś z najbliższych gal, który mógłby zagrozić tak naprawdę realnie Mateuszowi w ringu, to kto to by był? Już nawet odchodząc od tego, czy ten zawodnik już jest dłużej, czy krócej, czy po prostu tak sportowo tylko.
Kurczę, wiesz co? Ostatnio była walka Wasyla z Balboą. I to miał być eliminator dla Wasyla, nie?
Nie obstawiałem nikogo. Nie wiem, czy pamiętasz walkę półfinałową o wejście do finału, tego wielkiego, gdzie walczył Diego z Wasylem.
Pamiętam.
I uważam, że to Wasyl mu postawił wtedy największy opór. I to on był najbliższy zwycięstwa, ale jak mam być szczery, to no nie ma chyba teraz dla Mateusza. Nie będę robił też z niego Boga, oczywiście znamy się, bardzo go lubię. No ale jest wybitnym zawodnikiem, no naprawdę jest niesamowity i technicznie jest poukładany, jest szybki, dynamiczny.
No i te ringowe IQ ma kapitalne.
No to już jest w ogóle kurwa poezja, nie? No ale jest twardy, ma tą twarz, jak spojrzysz na niego, to jakby kurwa ktoś go walcem rozjechał, wiesz, ta skóra jest gruba, rzadko kiedy jest porozcinany, niepołamane ręce, no jest fenomenalny po prostu. Ja nie widzę na ten moment, nie wiem, wiesz, to są walki na gołe pięści. Mógłby się zmierzyć, nie wiem, powiedzmy z teoretycznie słabszym zawodnikiem, ale stylistycznie by mu nie pasował. Bo to też się zdarzało, wiesz, że zawodnicy na przykład, zawodnik A bił się z zawodnikiem B i przegrywał z nim, a wygrywał, no wiadomo coś, że trzech zawodników jakby się spotka w różnej konfiguracji, to każdy może wygrać z każdym, bo gdzieś stylistycznie nie będą sobie pasować, o tak, o to mi chodzi. Więc nie wiem, no nie mam pojęcia, no jest mistrzem niekwestionowanym, to trzeba mu przyznać, oddać szacunek, bo jest fantastycznym pięściarzem, no.
A powiedz mi, czy ty tak mocno żyjesz też boksem, że tak powiem, klasycznym, zawodowym, jak walkami na gołe pięści?
Kurczę, nie. Wiesz, no interesuję się boksem, wiadomo, wiesz, boks to jest moja obsesja. Jakby nie robię teraz nic, co jest w ogóle, jestem, no mam obsesję na punkcie boksu. Chcę być coraz lepszy, nagrywam wszystkie treningi, wszystkie sparingi, nie wiem, każdą walkę z cieniem, analizuję codziennie godzinami, po prostu dostałem jakieś obsesji, chciałbym być jak najlepszym zawodnikiem, przepraszam, zgubiłem wątek, jakbyś mógł wrócić do pytania.
Że tak powiem, piłem do czego innego. Chciałem zapytać, czy interesujesz się też boksem klasycznym, a piłem do tego, nie wiem, który ty jesteś rocznik, ale czy ty zaczynasz 8-8, ja 8-3, ja się wychowałem na Gołocie, na Adamku.
8-8. Dobre roczniki.
Nie wiem, czy ty też wychowywałeś się na walkach.
Byłem dzieckiem, jak ojciec wstawał na gołetę, to byłem dzieckiem.
No właśnie, to powiedz mi, co czułeś po tym, co zobaczyłeś, bo pewnie widziałeś, jak nie na żywo, chodzi mi oczywiście o galę Fame 27 i Tomka Adamka z Roberto Soldiciem, bo Artur Szpilka te 2 dni po tej gali do mnie wydzwaniał i cały czas mówił, że no jest mu strasznie przykro, że różnie między nimi bywało, ale jednak to jest zawodnik, na którym się wychował, który jest legendą i jemu było, a oglądał to spod samego ringu w Gliwicach, jemu było tak strasznie cholernie przykro oglądać Tomka. To nie chodzi o to, że on przegrał, tylko chodzi o to, że wziął walkę z gościem, który jest w swoim prime, jest koniskiem, 20 praktycznie lat młodszym, bijącym strasznie mocno.
No i bije jak koń, bije niesamowicie mocno.
Jakie twoje były emocje, jak oglądałeś to?
Oglądałem tę walkę, no przykro się patrzyło. Tomek zostawiał nogi, w ogóle to już nie ta prędkość, wiadomo, że on ma swoje lata i właśnie ja jestem z tych osób, które się wychowały na Adamku. Pamiętam, jak zdobywał pas w wadze półciężkiej, później w junior ciężkiej.
Jak z Cunninghamem, te jego boje z Cunninghamem, nie pamiętam, z kim on to jeszcze bił, z Ganem przecież chyba.
Z Areolem kapitalna wojna w wadze ciężkiej.
Z Areolą w ciężkiej, no właśnie, mnóstwo miał takich walk, więc ja się wychowałem na Adamku, no przykro, przykro, po prostu, nie? Głupie zestawienie, mi się wydaje, że Borek po prostu jako menadżer nie powinien na to pozwolić, powinien to przekalkulować i w ogóle nie powinno do tego starcia dojść. No. Adamek jest fantastycznym pięściarzem, pisał historię polskiego boksu i trzeba było to tak zostawić po prostu.
Dokładnie tak, no sam wspominał, że to jest zabawa, tak? Ta zabawa mogła się tak naprawdę skończyć już na gali KSW Epic, gdyby Mamed może nie doznał kontuzji, może nie byłoby tych kolejnych pojedynków. Ale nadal wracając jeszcze do Tomka na koniec, ma jedną walkę w kontrakcie swoim. Ty chciałbyś jeszcze go zobaczyć, nawet z kimś pokroju jakiegoś youtubera, żeby on jednak odszedł dla tych może młodszych ludzi, bo my będziemy go pamiętać wiadomo z czego i dla nas ten epizod jakby jest w ogóle nieważny, ale jednak ta młodzież teraz praktycznie patrzy na Tomka Adamka przez pryzmat tych czterech ostatnich walk. Dla nich Adamek zaczął się od walki z Mamedem, skończył się na walce teraz z Roberto Soldiciem. Czy Tomek Adamek powinien wziąć jakąś walkę z kimś może nawet słabszym, żeby jednak ta młodsza publika zapamiętała go troszkę inaczej?
Wiesz, ciężko powiedzieć też, jakby nie można wybierać za Tomka, wiesz. Tomek na pewno jako pięściarz też tęskni, też mu brakuje. Tyle lat się bił, walczył, sparował, na pewno gdzieś bardzo za tym tęskni. Mi się wydaje, że tu nie chodzi, broń Boże, o kasę, tylko właśnie o tą zabawę, o emocje, które to przynosi. Moim zdaniem nie powinien już walczyć. Nie wiem, wiesz, ciężko powiedzieć po prostu, bo z jednej strony, wiesz, chciałbym, żeby fajnie zakończył, ale to w walce bokserskiej, w ringu bokserskim, nie w oktagonie. Teraz też był ring, ale nie na gali freakowej.
Nie jest takim młodym, no.
Nie na gali freakowej, po prostu, wiesz, na gali bokserskiej gdzieś jakieś ładne zakończenie kariery, tak jak się nieraz robi, wiesz, ostatnie walki z jakimś też fajnym pięściarzem już w podeszłym wieku. Nie wiem, no, ciężko powiedzieć po prostu, przykre.
To na koniec jeszcze pytanie, wracamy na koniec do twojego pojedynku. Jak bardzo będziesz chciał skarcić Heavy Hearta za to, co dzisiaj wyprawiał na ważeniu? Tak, ja cały czas o tym ważeniu, jak ja całe życie boks, jak jeździłem na tego typu imprezy, to jednak zawsze było ważenie. Tutaj też kiedyś było ważenie, już nie ma tej wagi. Ja cały czas mylę te dwie uroczystości, ale powiedzmy, że wczoraj, jakie miałeś nastawienie wczoraj do Heavy Hearta, jakie masz po dzisiejszym losowaniu?
Mam takie same, wiesz co, jakby nie podoba mi się to, że krzyczał zawsze. Nawet dzisiaj chłopakom mówiłem, że gdybym znał perfekcyjnie angielski, to bym podszedł do niego i mu grzecznie, kurwa, wytłumaczył, że można tutaj jakby prowadzić się inaczej i wzbudzać kontrowersje w inny sposób, nie krzykiem, nie hukiem, nie napinaniem się. Więc mam emocje takie same, na pewno wyjdę elektryczny, na pewno wyjdę czujny, na pewno go nie lekceważę, choć uważam osobiście, że jestem lepszym zawodnikiem pod każdym względem. To po prostu, no jutro będzie miał ciężką przeprawę. Na pewno go nie zlekceważę, to nie będzie tak, że się na coś nadzieję. Będę czujny i postaram się skończyć walkę szybko i przed czasem. Taki jest plan.
Dziennikarze nie powinni być, że tak powiem, subiektywni, obiektywni, ale, znaczy subiektywni, ale no tutaj wiadomo, trzymamy kciuki za Polaka, więc życzę zwycięstwa i mam nadzieję, że w zdrowiu zobaczymy się jutro.
Tylko zwycięstwo, polska siła.